Przez Aleksandra Powietkina, przegrał przez T K O. Teraz musi odbudować, ponieważ miał walczyć w Las Vegas. Do walki nie doszło, dlatego jest w formie.
Na pewno Botha to rutyniarz, widać to, ale ten atak, który w tej chwili prezentuje, jest nie zrobił.
Poszedł do przodu, nogi zostały z tyłu. Sygnalizuje ataki krzykiem, także nawet jeżeli refleks by zawiódł, powinien być dobrym celem dla ataków Andrzeja Wawrzyka.
Czy Botha na to reaguje? No teraz niebezpieczny atak Boty, dlatego że zmienił jakby,
Znaczy trzech walkach trzy razy przegrał. Czte, cztery walki wraz z Schulzem była Mistrzostwo Świata I B F ciężkiej, ale jak już wspomniałem, ten, który miał bilans osiem zwycięstw, jedna porażka. Z nim zremis-, zremisował zresztą.
że Botha cofa się po linii prostej do tyłu, to podnosi trochę do góry głowę.
Te pierwsze dwie rundy to były takie rozpoznawcze, z pewną asekuracją walczył.
Szybkości pracy nóg i, i wszechstronności w sposobie poruszania się na tle, no powiedzmy,
I mówił, nie zaatakuję na hura. Jak wyjdzie mocny cios, to spróbuję go. Ta runda już wyraźnie dla Wawrzyka. Talentowany rugbista. No dzisiaj ma grubo ponad sto kilogramów wagi, śmiał się
jest już tak dynamiczny, nie jest już tak skuteczny, poza tym cofa się po ataku w linii prostej
na wieszaku, oszczędzał zdrowia. Ja podniosłem tę kwestię. Teraz kapitalnie. Prawy, krótki, z góry bity.
ringu. Myślę, że po raz kolejny będzie atak zdecydowany i
No i Boty, popatrzmy jeszcze raz. Króciutki, prawy, krzyżowy, taki bardzo, bum! I Wiecha nie trafił <laughs> Andrzej Wawrzyk. Efektowne zwycięstwo Andrzeja Wawrzyka, dwudzieste dziewiąte w karierze, piętnaste.